Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Ori and the Blind Forest i tak jak już mówiłem, rozdamy sobie punkciki na samym początku odcinka, żeby było dobrze. E, dziękuję za tak miły odbiór. Tam było co prawda dość sporawo łapek w dół, ale wiem, z czym one są spowodowane, więc się nimi nie przejmuję, bo sam wiem, że odcinek wyszedł zarąbiście mi i mi się osobiście bardzo podobał, więc nie uważam, że zrobiłem coś tam bardzo źle. E, Bardzo e, chciałbym po- powiedzieć, że bardzo mi się podobał komentarz e, Ku... Kitsu, Kitsune chyba, jakoś tak? Kitsu chyba. E, Bardzo miły, dziękuję. M- Miło mi się zrobiło. A teraz e, rozdam e, punkty. Pozwala wystrzelić trzy, trzy ognie bez konieczności ładowania. Mm. E, pozwala Oriemu automatycznie zbierać większość zasobów. I ponownie odro ponowne odrodzenie. Umożliwia ponowne wskrzeszenie duży więzi i zmniejsza czas odnowienia. Chyba na pewno to chciałbym. I to. Pozwala zobaczyć na mapie więcej obiektów. Zwiększa, i s- y, zwiększa się duchowy płomień. A to co daje? Stworzy duch... Przy, przy, stworzenie duchowej więzi odnawia jedną komórkę życia. Hmm. To może... Pójdę w wszystko porówno póki co. Bo nie wiem... Bardzo wygodne to jest teraz, widzę. To te trzy płomienie. Muszę tego kamienia, pamiętam już. Bo tu jeszcze doszedłem, nie? Y, Z jakiegoś powodu shift mi nie zadziałał. O, super. Bo ten kamień spada, kiedy go nie pcham, nie? Generalnie. Więc muszę uważać. Ale tak. Mm, Więc mówię, bardzo cieszę się, że tak ładnie, że wzięliście, odebraliście ten odcineczek. Biorąc pod uwagę, że to nie są Pokemony, liczyłem się automatycznie z tym, że raczej będzie mniejsza, mniejsze zainteresowanie tym, a i tak nawet nie było najgorzej. Także bardzo się cieszę, bardzo mi miło z tego powodu. Co prawda w pierwszym odcinku bardzo jarałem się, za mocno się jarałem, e, będąc szczerym na pewno, za mocno się jarałem grą samą w sobie, bo no, no bo to jest fakt, bardzo się <laughs> jarałem grą. Aczkolwiek tak to uważam, że wyszedł mi naprawdę ładnie. Więc się cieszę, że mi ładnie wyszedł. Mi się podobał bardzo.
Pyk. I w ogóle. Mam wrażenie, jakbym lepiej nagle zaczął walczyć. Beka trochę, ale dobrze. Pyk. Co do serii, będzie się ona pojawiać dość, dość często, nieregularnie, co często, ponieważ jest po prostu łatwa do nagrywania, wygodna dla mnie bardzo. Więc rozumiecie, nie? Po prostu jest super pod takim względem, więc nie przeszkadza mi jej częste nagrywanie. I myślę, że na pewno po Ori and the Blind Forest myślę nad zrobieniem zrobieniem odcinka wam z... Znaczy odcinków serii z następnej części, czyli Will of the Wisp. Bo to jest też piękna gierka. A tej gierki, w sensie Ori and the Will of the Wisp, nie znam akurat. Więc to byłoby ciekawsze, bo bym w ogóle jej nie znał, tak? Jak Ori and the Blind Forest jako tako znam, tak Ori and Will of the Wisp nie znam kompletnie, nie grałem, nie miałem okazji. Także wiecie, to byłaby dla was yy, jeszcze większa przygoda, w sensie dla mnie dodatkowo byłaby większa przygoda, bo no bo jednak tej drugiej gry nie znam, tak? To jest jednak fakt. Znam Will of the... znaczy The Blind... The Blind... Tom! Znam jako tako, a tamto nie. Więc jakkolwiek uważam, że będzie fajnie, nie ograć i tamtą grę. Ktoś tam pisał, że podobno brzmi, jakbym nagrywał na siłę. Ja od razu odpowiadam, nie, nie nagrywam na siłę, nie, nie widziałbym sensu nawet nagrywania na siłę, bo po co? Przy takiej ilości subów nawet się nie opłaca. Nagrywam, bo lubię, nagrywanie jest super, a że mam taką barwę głosu, jaką mam, to mogę czasem brzmieć na zmęczonego czy coś w tym stylu. Ja po prostu tak, tak mam, ja tak brzmię i tyle. Ale na pewno nie jestem osobą, która nagrywałaby na siłę, bo nie widzi takiego sensu, nagrywanie na siłę jest bez sensu dla mnie, więc nie. Odpowiadając na pytanie, nie, nie nagrywam na siłę, spokojnie, mi to nie grozi. Nagry- jak, zresztą regularność odcinków to pokazuje. Jak nie, nie mam ochoty nagrywać, nie chce mi się nagrywać, to nie nagrywam, proste. Jak mam na to ochotę, no to wtedy nagrywam i wtedy są odcinki. Regularność sama pokazuje, jak, jak to jest u mnie, nie? Trochę. Bo jednak bądź co bądź regularny to ja nie jestem, bo nie nagrywam dla statystyk, chociaż fajnie jak są duże, nie? To nagrywam dla samego siebie.
Łopa! O chuj. Ła! Łap! Kurna! Noż. <laughs> Że umrę zaraz, no. <laughs> Wiedziałem. No i powtarzanie od nowa. A mogłem się checkpointnąć. Ale teraz wiem, jak to zrobić. Pyk, shift i pyk. No. Także no, nie, nie, nie nagrywam na siłę odpowiadając. A co do nagrywania, a propos Ori właśnie, mm, w- na, ogólnie nagrywania, mm, w najbliższym czasie, nawet powinienem to zrobić niebawem, y, zrobię podsumowanie wam roku tego, no po prostu tego roku, bo chciałbym powiedzieć, jakie są plany na przyszłość. Chciałbym podsumować też go, ten rok. Cały sam sobie, co udało mi się zrobić, co udało mi się zrobić, czego nie udało mi się zrobić, mm, co, co będę robił pod względem e, jeszcze kanału, co jeszcze będę po prostu ogrywał, nagrywał, cokolwiek. To chciałbym się z tym wa- z wami podzielić na pewno. Także na pewno taki film się pojawi, bo chciałbym wam po prostu powiedzieć od, pod tym względem, co się pojawi, co będzie jeszcze z kanałem. Bo dobrze byłoby, żebyście wiedzieli, bo w końcu jesteście moimi widzami, tak? Więc fajnie, jakbyście też wiedzieli, co się będzie działo z kanałem. Nawet jeśli robię to dla hobby, to przecież <laughs> jakby widzowie wiedzieli, co się będzie działo. Dlatego to będzie, nie? E, Co do... Co do Glazedów, tak, tak, tak w ogóle, bo ich długo nie ma. Będą. Będą, na pewno będą. No nie wiem kiedy. Bo muszę trzeci raz nagrać ten sam odcinek. Bo nie wpuszczę wam czegoś, co nie ma głosu, nie? Mojego, bez sensu. A w sumie nic takiego się nie stało istotnego, żeby ten... Żeby puszczać wam odcinek, który... Który nie ma głosu, nie ma lektora, nie? Bez lektora jest to bądź co bądź jednak nudne.
A! Nie mogę się przedostać. O! Opa, opa. O, udało się. W sumie mogę tu zrobić zapis. Łop, łop, łop. Pyk. Pyk. O. Przepraszam, że teraz nic nie mówiłem, ale no, bądź co, bądź to jest jeden taki dość ciężkawych <laughs> momentów jak dla mnie. Secret. O! Ale fajne. A, i muszę mieć pięć energii ogólnie. Czyli teraz jeszcze to mi nic nie da, bo nie mam możliwości posiadania. Posiadania takiej ilości energii. No nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował. Eee, czuję się oszukany. O. Pyk. Up. Noż. Kurde. <laughs> Ja pierdzielę jak lamie. Bo tak jak mówiłem, do tej pory nie grałem za dużo w platformówki. Ori jest jedną z moich pierwszych, jak nie pierwszą. Prawdopodobnie jest pierwszą moją platformówką. Łop. Kurde. Pyk, pyk, pyk.
Nie chcę po prostu zginąć, ok? Dlatego się nie odzywałem, bo chciałem po prostu to zrobić. O, super. Jakie, jakie chamskie typie. Pyk. <laughs> No, sześć. To jest trudniejsze niż się zdaje. Przynajmniej dla mnie. No, strzel. <laughs> No i żem spadł na głupi ryjec. Op. Pyk. Ja pierdzielę, jakie to ciężkie jest. Aż sobie zrobię checkpointa. Super.
Ja się po prostu specjalnie zabiję. Żeby jeszcze raz po prostu co zrobić. Na full H P. No coś mniej więcej na tej zasadzie miało być. Tylko trochę inaczej. <laughs> Jak się spiął po tych drzwiach. Wow, ej, ale grafika w tej grze na serio jest epicka. O, kwiatki to takie mniejsze drzewa. Odpowiedzieliśmy. Wow. A bo to jest ta studnia. Słynna. Mm. W ogóle. Mm, drzewo duchu, ceny je ocalić. Moje światło naszego świata. W ogóle za, prawdopodobnie uda nam się zrobić. Yy, ale moje dziecko nie przyszło. Yy, uda nam się zrobić regularność, bo w poniedziałek pojawi się drugi film z Sublocka, a ostatni był w poniedziałek też. Więc ej, jest dobrze, jest naprawdę okej. Ale wy, jak, jakby co, nie, nie, nie obiecujemy wam, że będzie to regularne. My się staramy, ale nie ma tam powiedzenia, ej, to będzie regularne czy coś. Nie ma. Bo ja wiem, że nie dam rady zawsze. Albo jak zaplanuję, to na pewno nie dam rady. Ja, jak, jaki kruk? Jak mnie pierdyknął? To jest. A, standardowo. Kruki, złodziej, w sumie jedno i to samo. Kuro porwał Seina, a to oznaczało nasz koniec. Sad story. To coś to jest Kuro. Teraz słuchaj uważnie, bo muszę zrozumieć. Jest ożywieniem przez... Ducho... Drzewo duchów jest ożywiane przez trzy pierwiastki światła, a ono z kolei utrzymuje harmonię i chroni Nibel przed niebezpieczeństwami. Pierwszy wód jest wysoko na czubku drzewa Ginso.
Pierwszy, pierwiastek wiatru jest w głębi od opuszczonych ruin. Pierwiastek ciepła jest pod magmą góry Horu. Żeby przywrócić Nibel do jego dawnego światła, trzeba ponownie zapalić jego światło, póki nie, nie jest, jest za późno. Pierwsze z nich znajduje w, w pajęczej zatoce na szczycie drzewa, gdzie płynęła kiedyś woda. Mhm. Super. Podobają mi się te, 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 te. To, to, to są drogowskazy. Nie psują w, ża- w żaden sposób klimatu graficznego gry. Pyk. Ten grunt jest niestabilny. Ja się nie boję niestabilnego gruntu. Ale wolę jednak... Ale patrzcie, jak fajnie. Pierdyknął mnie. Ty nie miałem full H P nawet? Ale... Ale ciulowe. Ta wiem. A, bo jak nacisnę to... Małpa, spadaj, no. Przeszkadzasz mi. No jaka małpa, no. Przeszkadza mi, no. X D. Jaka małpa. Tam chyba nie przejdę na razie. No ale nie mogę też. Tam też nie przejdę. A ta małpa jeszcze utrudnia.
Nie, nie ma ciula, żebym ja tam przeszedł. A na dół też nie przejdę. Ale było o tym gruncie. Ale co z tym niestabilnym gruntem? X, C. Nie wiem, idyky. Nie mam chyba żadnego burzenia. Idyky. Niby muszę iść tam. Hm. Wiecie co? Zaraz jest. Jest dwadzieścia dwie minuty, myślę, że możemy skończyć. Ja się spróbuję dowiedzieć, gdzie mam iść. Trzymajcie się do następnego. Byłem Archi, ja. I mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Był może gorszy na pewno od poprzedniego, ale no wiecie, w poprzednim wiedziałem cały czas, co o czym mówić. Tutaj troszeczkę nie do końca pod koniec, ale też myślę, że wyszedł fajnie. Trzymajcie się do następnego, bye.